W tym odcinku japońskie toalety.
Kible są bardzo ważne.
Pójdziemy też na zakupy.
No zajebiste, bierzemy taką.
Mydełko do mycia tyłka, hit.
Będzie męcząco, ale fajnie.
Ja już powiem wam, że jestem tak wypompowany. Jesteśmy właśnie w takiej miejscówce, kilometr od naszej chaty, na śniadanko, a lunchik, żeby tutaj być bardziej dosłownym, z kawusią. Bardzo dobrze oceniana, polecana miejscówka. Wygląda bardzo nowocześnie. No i to jest przedostatni dzień. Można tak powiedzieć, za 2 dni lecimy dalej.
Tak można powiedzieć, full tak.
Minutę po zamówieniu już dostaliśmy kawki. Ja mam cold brew, klasycznie, Agata kapuczynko.
A ja mam kapuczynkę na mleku owsianym. Rzadko spotykanym tutaj.
Takie zestawy lunchowe z kawusią już za około 1600 jenów, czyli jakieś 38 zł, coś takiego.
Kanapeczka z sałatką.
Zobaczymy. Oj, ale pyszne cold brew. No, mocno kwiatowe, bardzo dobre.
Zobacz, kawusia. Pyszne mleko mają. Owsiane. Jakiś taki inny w smaku. W Polsce co pijam na owsianych, to był taki kwaśny.
Dzisiaj najprawdopodobniej pokażemy wam trochę japońskich kibelków.
Mają sygnowane. I może jakiegoś jedzonka, bo pójdziemy do marketu i zrobimy większy research z pamiątkami, z giftami, z tymi wszystkimi KitKatami i tak dalej.
O właśnie, no i ogólnie to, co w sklepie spożywczym można kupić, nie? No bo też w Tajwanie nagraliśmy, tutaj też by się przydało.
No. Tak.
Miejscówka, w której byliśmy, no to właśnie niedaleko Skytree się znajduje. W sumie spoko, wszystko smaczne, tylko malutkie te takie zestawy lunchowe. Widzieliście na filmikach, że to kawałek bułki dosłownie i tak dalej.
Tak, takie pół śniadania w przypadku Przemka, bo moje było takie no normalne, tak jak w Polsce.
Tak. No ale rozkminiamy, że tak naprawdę tutaj, jeżeli je się jakieś europejskie produkty, no a takie pieczywo tutaj, jak ja miałem, czy szynka pieczona, czy jakiś brie, camembert, no to takie rzeczy są tutaj dużo droższe niż w Europie.
Są bardzo drogie tutaj.
No i stąd 80 zł za dwa takie mikrośniadania z kawami, no to jest całkiem normalna cena. W każdym bądź razie powiedziałem tam, że będziemy nagrywać kibelki. O co chodzi?
Hype na film Perfect Days,
Dokładnie. Jakiś czas temu przed olimpiadą Tokio wybudowało mnóstwo takich toalet, które są...
zaprojektowany przez architektów i artystów japońskich lokalnych.
No i każda się wyróżnia czymś, każda jest specjalna na jakiś sposób. No i my mamy taką mapę, gdzie one są.
Jest 19 kibelków. My wybieramy te takie najbardziej wypasione, takie, które się rzeczywiście wyróżniają, bo część jest taka so-so.
I będziemy wszystkich nagrywać. Tak, które się wyróżniają. No i wam to pokażemy na filmie, jak to wygląda. I ogólnie nawiązując do tematów toalet publicznych, to tutaj są one wszędzie.
Są za darmo.
Są wszędzie darmowe, na każdej stacji metra, na ulicach, w jakichś parkach, praktycznie wszędzie, więc to jest duży plus.
W metrze nie ma problemu. Tak jak w Europie często się zdarza, w wielkich miastach. I warto iść do toalety nawet jak wam się za bardzo nie chce, bo Możecie znaleźć tam śmietnik, czego nie znajdziecie na ulicy.
No właśnie, no i to też nie zawsze. Ja czasem, słuchajcie, tak jak już w Tajwanie mówiliśmy, no to ja z tymi śmieciami to czasem kilometrami po prostu idę. No, także dzisiaj mamy taki luźniejszy dzień. Może nie zrobimy 20 tysięcy kroków, a 15?
Tak.
I zobaczymy. Jesteśmy ciekawi sami, o co tyle krzyku, bo nie oglądaliśmy tego filmu.
Ale nasi znajomi i rodzina oglądali i mówią, że jest bardzo fajny, jest bardzo dobrze oceniany. No i stąd pewnie ten hype.
Lecimy. No i deszczyk nas zaskoczył. Akurat jak mieliśmy kible zwiedzać. A to trochę chodzenia jest po tych ulicach, żeby dojść od jednego do drugiego. One są naprawdę daleko od siebie. No cóż, życie wymaga poświęceń. Kible są bardzo ważne.
Z szarym biurem zdjęciom.
Szedłem sobie właśnie po kawusie do 7-Eleven, zimną. Wziąłem tam z lodówki i tutaj dalej, jak przyszedłem, to się okazało, że są też podgrzewane niektóre. Jest ta sama kawusia, która jest mega gorąca. Całe te lady są podgrzewane. No i można sobie napój wybrać, czy chce się na gorąco, czy na zimno. Tutaj jeszcze są dania jakieś, które są ciepłe. Jest pierwsza toaleta. Bardzo futurystyczna, fajna, oryginalna.
Chyba jedna z najładniejszych tych wszystkich. Sou Fujimoto.
Tak.
Artysta, który jest odpowiedzialny za ten projekt.
Jest kibelek numer 1. Zobaczcie, tutaj krany na zewnątrz i toaleta. No w środku to nie mam co pokazywać. Pisuary, tutaj toaleta. Oczywiście milion przycisków, także trzeba uważać, co się naciśnie. Aż mnie korci, żeby to walnąć, ale... <laughs> Ja w ogóle, słuchajcie, popada, trzymam parasolkę i nagrywam. I to w ogóle jest dwuręczna akcja, żeby to zrobić, ale jakoś daję radę. No bo niestety Osmo Pocket 3, jak wiele z was wie, nie jest wodoodporne, więc jak pada, to trzeba sobie jakoś radzić.
Dokładnie.
No, jedyny minus tej kamerki chyba ogólnie, bo jakość i ujęcia w nocy w ogóle i to jak łatwo po prostu wyciągam i nakręcam.
Poręczność
Mega wygoda, polecam sprzęcik. Lecimy do kibelka numer 2. Może któryś przetestujemy od razu. Haha.
Za późno.
Parasolki w Tokio i pewnie w całej Japonii to ma chyba każdy. I każdy nosi ją praktycznie zawsze ze sobą. Na wejściach do knajp czy do restauracji praktycznie zawsze są stojaki na parasolki. W toaletach przy pisuarach są zawieszki na parasolki. Przy umywalkach są zawieszki na parasolki.
Każdy ma parasolkę zawsze.
No ogólnie pada tutaj dużo, więc jest to takie standardowe wyposażenie mieszkańców. My mamy swoją, bo znaleźliśmy. Agata znalazła. W Tajwanie jeszcze. Tak leżała, wiecie, jak wchodziliśmy tam na osiedle, 2 godziny później dalej leżała, no to stwierdziliśmy, że ktoś gubił, <laughs> zaczęło padać i ją po prostu wzięliśmy.
Nie mamy, zaczął padać.
Myślę, że to było ten, od losu.
To masz tą platformę.
Aha, tak, tutaj idziemy i macie na przykład Tą platformę, która się obraca i tutaj sobie auto wjeżdża, obraca się w stronę windy i zjeżdża do parkingu podziemnego. Stanęliśmy na chwilę, żeby zobaczyć, czy jest szansa na to, że ten deszcz przejdzie, no ale niestety wygląda na to, że nie. Po drodze zwróciliśmy uwagę na taki parking dla skuterów, który ma od razu odczepiane łańcuchy. I zobaczcie, wrzucacie tam monetę i możecie sobie przyczepić normalnie ten łańcuch do koła. No i oprócz tego, że jest miejsce parkingowe, no to jeszcze jest zabezpieczenie dodatkowe. To jest kolejna toaleta i magia polega na tym, że ona w nocy świeci się na taki mleczny kolor. No i wszystkie drzwi elektryczne. Tak to wygląda. No jak zwykle toaleta Toto, podmywanie i inne funkcje. Toaleta numer 3. Zobaczcie w ogóle mapa. Jesteś tutaj. <laughs> Jakby była potrzebna, nie? I tutaj jest toaleta iglo. Albo taka pieczarka duża. Co wam to bardziej przypomina? Dajcie znać. I z tej strony się obchodzi. Hi toilet. Wchodzimy. Hi toilet. Close the door.
Okay, closing the door. The door is now locked.
Hi toilet. Play music.
Okay. Okay. Just.
Hi toilet.
Hey Mercedes.
Flush.
Okay, flushing toilet.
Ale jaja. Toaleta sterowana głosem, nie? <laughs> Open the door. Ale jaja. Idziemy właśnie taką wąską uliczką. Zobaczcie, jak to zostało zostawione. Tutaj jedzie SKM-ka taka. No i tutaj budynki mieszkalne dosłownie balkonami patrzą na tą kolejkę, która jedzie tam na górze. I hałas, jaki musi tutaj być, to też jest jakaś masakra. Pada trochę mniej, ale w ogóle wiecie co, taką rozkminę mam. Co to w ogóle za akcja, żeby przyjechać do Tokio i nagrywać kible publiczne.
No.
<laughs> W ogóle abstrakcja, jak sobie tak pomyślę o tym, co my odwalamy.
Mamy takie ładne?
No ale z drugiej strony jesteśmy tu tydzień, już naprawdę zwiedziliśmy większość rzeczy, które chcemy. Mamy jeszcze na kolejne dni porezerwowane różne atrakcje. Dzięki temu też, że tak się wybraliśmy, jako że one są rozmieszczone po całym mieście, no to mamy okazję właśnie przejść się po takich dzielnicach, gdzie po prostu żyją mieszkańcy, dojeżdżają codziennie gdzieś tam do centrum. No i oczywiście wam przy okazji to pokażemy. Jeszcze po drodze znaleźliśmy takie miejsce, Bird Papas. No i spróbujemy. To są takie ciasteczka. Jedno mamy z maczą, a drugie mamy z takim...
To jest ten cream custard.
No to masz ty maczę.
Jak te rybki, co ostatnio jedliśmy.
O ty! Jo, wzięła dwa i mi jeszcze zajumała.
O, dobre.
Ale no, zobaczcie, jak dużo tego nadzienia w ogóle.
Ale to jest dobre.
Dobre?
Przepyszne. Genialne.
No kurde.
Ptysie nasze takie, tylko że kruche. To jest takie tak zwane często szła.
Lepsze niż te rybki wczoraj, ale tu jest tak mega dużo farszu. Farszu, nadzienia, przepraszam.
<laughs> Farsz jest w pierogach.
Pokaż nasze. No. Dwie takie
Kolor piękny. Jak te lody smakują.
570 jenów, czyli jakieś 13 zł, 14 zł.
Tak, jak te lody smakują jeszcze.
O lol.
Mega dobre.
Polecamy bardzo. Niam, niam, niam. Kolejna toaleta pokryta złotem i rdzą, złotą farbą i rdzą. Tak się prezentuje. Tutaj jest nawet dla dzieci. Na kolejnej stacji, której wysiedliśmy, przykuł uwagę taki pokoik do zajmowania się dzieckiem. Można tutaj karmić piersią, przebrać dziecko, nakarmić i nawet faceci mogą. A telewizorek nawet.
Na torbę miejsce elegancko.
Zobaczcie, jak czyściutko w ogóle.
Bardzo fajne.
Japonia. Tutaj naprawdę o wielu rzeczach myślą.
Podróżować, to jest hardcore, nie?
Haha.
Dobrze, że takie rzeczy są ułatwiacze życia.
Tak. A jeszcze też jak kupujemy takie jednorazowe bileciki, bo na przykład teraz jeździmy taką linią, na którą nasz karnet nie działa, to wrzucamy bilecik i on już nie wychodzi, bo jest opłacony właśnie do tej stacji. Zobaczcie, jaka rogatka mała na przejściu. Tutaj jesteśmy my, jeden samochodzik się mieści i czekamy, zaraz będzie jechał pociąg. Od razu, nie trzeba czekać jak w Polsce.
No, tak.
<laughs> A zgadnijcie, gdzie my idziemy?
Do kolejnej toalety.
Do kolejnej toalety, nie? W ogóle ja mówiłem na początku dnia, że o, pewnie dzisiaj mało kroków zrobimy i tak dalej, a się okazuje, że one wcale nie są tak blisko. I już jest połowa dnia, już zrobiliśmy prawie 10 kilometrów, więc tak.
Pozdrawiam.
Odpoczynek. Lightowy dzień.
Lecimy dać panie.
Masakra. A to kolejna toaleta. Jedna z bardziej unikalnych. Po wejściu szyba robi się mleczna.
Sprawdzamy. O ja, bez kitu. Ha, nic nie widać. Ale faza. No, czekaj. Ten pan taksówkarz przyszedł. Akurat mu Przemek <laughs> zajął toaletę. Biedny bieg do tej toalety.
Obok jeszcze jedna była.
I to kolejna toaleta <laughs> w stylu domku.
No makieta do filmu, zobacz.
No. Aha, już tutaj nieraz przechodziliśmy, ale wieczorem akurat. Teraz w ciągu dnia to jeszcze lepiej się prezentuje. Właśnie dotarliśmy do kolejnej toalety, ale właśnie się pod nią schowaliśmy, więc nagramy, jak trochę mniej będzie padać, bo tutaj jest akurat taki fajny daszek, a zobaczcie, co teraz się zaczęło dziać.
Ale taka chmura się zjechała.
Tak się prezentuje kolejna toaleta w deszczu. UFO. Gdzie najlepiej schować się, jak nie w centrum handlowym? I to takim z anime. Tam Pokémon, tutaj Nintendo. Bardzo popularna miejscówka wśród fanów różnego rodzaju anime. Mewtwo. Chyba. Ale tutaj jest ludzi, ale tutaj jest tłok. Zobaczcie to. Masakra. Pokémon, czy już wszystkie masz?
Musimy ocalić świat.
<laughs> Kto to zna, ten jest stary. Chociaż też są teraz nowe wersje. Tutaj to jest dalej popularne. Trochę popularności nabrało po tej grze Pokémon Go. Tak.
Miałam kiedyś takiego, jak byłam mała. Biłyśmy się z moją siostrą.
O, jest Bulbasaur, Charizard. O, Snorlax! Snorlax, tak. Mamy takiego gościa, co chrapie w hotelu teraz. <laughs> Agata mówi na niego Snorlax. <laughs> Tutaj jest tak grubo, że to jest kolejka do kas. Ona tutaj zakręca. I jest pani, która trzyma znak, żeby oznaczyć, gdzie jest koniec kolejki. Dobra, uciekamy stąd, idziemy do Nintendo. Mario, też kultowa postać. Capcom Store, czyli Street Fighter, Resident Evil i tego typu tytuły. Gadżety operacji Umbrella. Kto grał w Residenta, ten wie, o co chodzi. One Piece. To anime, gdzie Netflix zrobiło serial z tego. Nie wiem, czy oglądaliście, ja nie oglądałem. Jesteśmy teraz w takim sklepie Don Quixote, czy jakoś tak. I jest miejscem, gdzie najwięcej osób wybiera się po to, żeby kupić różnego rodzaju pamiątki. Jest tutaj aż 9 pięter, łącznie z tymi podziemnymi. Zobaczymy, co tutaj jest. Może jakieś pamiątki kupimy. Zobaczymy, co fajnego do jedzenia. No i jakieś najciekawsze rzeczy ewentualnie wam pokażemy. Tutaj na przykład goferki w różnych kolorach. Szoty CBD. Japońskie sake w takim ozdobnym kartoniku.
Takiego Jim Beama kiedyś widzieliście? Highball Peach. Wino śliwkowe Choya, mnóstwo rodzajów do wyboru. A to jest w ogóle dobre. To jest jakiś alko wypełnione do połowy i to się uzupełnia wybranymi owocami i się robi taka nalewka.
Samemu, no. Tutaj zobacz, jeszcze masz z sakurą, zobacz. Pływającą.
Ano.
Likier taki.
Nie no, to jest hit. Zobaczcie, 4-litrowe butle łychy w plastiku.
Plastikowe!
<laughs> 6000, czyli 150 zł. Nie wierzę, nie? Ja! Ale biba. Umazirushi Crystal Sugar. Zobaczcie, cukier w kryształach takich dużych. Jakieś rzeczy dla piesków, całe stoisko.
Do lizania, zobacz. No i dla kotków, to jest dla piesków i dla kotków. Ja pierdzielę, jaki czas.
<laughs>
To zabawka dla Kacpra, proszę.
Co?
No zajebiste, bierzemy taką.
Wkład do chłodzenia szyi. <laughs> Hit. Multum słodyczy z maczą do wyboru. Jakieś ciastka w stylu Oreo.
Czekoladka.
Czekoladki. Orzechy makadamia w polewie. Migdały. KitKat matcha. No one są mega popularne tutaj. Bierzemy je. Takie KitKaty. KitKat to tutaj ostro zabulił za reklamę. Wszystkie te smaki, 3 stówki za paczkę, czyli 7 zł około. KitKaty wasabi i Tokioshima Lemon, czyli cytryna z Japonii.
Tokio Shima. Z tego regionu, stąd Tokio.
KitKat o smaku sake. Poki też są o smaku sake. Sakura matcha. Miks robaków. Niam, niam, niam. Pringlesy z Hokkaido Premium.
Premium.
Małże, sos sojowy i masło. Hit. A to kojarzę z dzieciństwa. Takie żelki w kształcie robali. W sklepiku szkolnym można było kupić. Suchy szampon w płatkach.
Normalnie płatki bierzesz i pocierasz normalnie włosy. U nas są w sprayu albo ewentualnie w proszku w pudełku. Można kupić. Okej.
Pomadki pokemonowe. Pikachu oczywiście najwięcej zeszło.
Okay. Snorlax jest cute.
Kolejne piętro, już chyba czwarte, ale to jest Armagedon. Żelki z CBD. Haha.
Specjalne mydełko do mycia pupy.
Mydełko do mycia tyłka, hit.
No jeszcze są do piersi.
W ogóle bardzo popularne podobno.
Cute na maksa, wszystko z Sanrio. Hello Kitty, zobacz.
Ja już powiem wam, że jestem tak wypompowany.
Zmiażdżony.
To po prostu oczopląs.
Wszystko
Chciałbym się przeteleportować teraz do łóżeczka i to jest moje marzenie. Przybranka. Oto co kupiliśmy. KitKaty matcha, maseczki z mleka ryżowego, czoje, zestaw trzech różnych, to Agaty do mycia twarzy, taki proszek, który się rozciera z wodą, orzechy makadamia z maczą, KitKaty o smaku wasabi, no i KitKat o smaku sake I śliwki ume.
I
I za to wszystko, co widzicie, zapłaciliśmy 5000 jenów, czyli 120 zł około, mniej więcej. Będziemy testować pewnie te produkty i nagramy jakiś filmik o tym. Tak jest! My już po tych zakupach. Ja przede wszystkim naciskałem na to, żeby usiąść gdzieś i coś zjeść. I zobaczyłem tylko burgery, szyld i mówię, dobra, idziemy tam. Także jemy takie coś i ciśniemy na chatę. Pojechaliśmy właśnie metrem i jest takie drewniane, takie klimatyczne. Jak tam?
Weź, kamerujesz mnie, a ja mam o ryj jak nie wypał. Włosy zmoczone, spuszone. Pogoda świetna dzisiaj.
No ja też. Zmęczenie całym dniem w Tokio, kolejnym, ale to jest chaos. Ciekawe, jak będzie w innych miastach.